Siemano, witam was serdecznie w ten piątkowy poranek. Jest to dzień, w którym witamy największy event w roku, czyli Team of the Year. Także dzisiaj omówimy sobie absolutnie wszystko. To będzie kompendium wiedzy o okresie Team of the Year. Omówimy sobie drużynę, S B C, icon swapy i wszystko, co jest jeszcze zlikowane. Ale zanim do tego przejdziemy, to mam wielki komunikat do was. Już dzisiaj na, uwaga, Twitchu o godzinie siedemnastej zero zero, tutaj macie oczywiście linki, zawsze są w, w opisie kanału. Na tym oto Twitchu, proszę państwa, rozpoczynamy ostatni w historii tego kanału stream półprzedłużany. Co to jest stream półprzedłużany? Polega to na tym, że przedłużacie mi streama za pomocą donate'ów. Każda złotówka to będzie przedłużenie streama o jeden przecinek dwadzieścia pięć minuty. Ale żeby podbić value, wiecie, wpłacania i przedłużenia streama, to przygotowałem kilka kół fortuny, a także przygotowałem oczywiście naprawdę fajne nagrody, ponieważ pula nagród wynosi ponad dwa tysiące złotych, oczywiście dla top donatorów. Rok temu napisaliśmy historię na tym streamie i mam nadzieję, że w tym roku również to zrobimy, także zapraszam was serdecznie wszystkich tutaj do opisu na Twitcha, a teraz przejdźmy do tego odcinka. To zacznijmy to wszystko od rozkładu jazdy na Team of the Year, a więc tak ono to wygląda. szesnastego stycznia oczywiście dostajemy, y, napastników, następnie osiemnastego pomocników, obrońców dwudziestego, cały team. Team of the Year będzie dwudziestego drugiego stycznia, czyli o ile się nie mylę, tak jest, jest to dokładnie czwartek. Następnie, dzień później dostaniemy, dostajemy toty wyróżnione karty oraz dwunastego zawodnika toty, czyli oczywiście to będzie w piątek. Ale jeżeli chodzi o ikony toty, no to te ikony toty dostajemy jutro. Jutro jest pierwsza drużyna ikon toty, dostajemy je szesnastego stycznia i będą do dwudziestego stycznia, czyli będą cztery dni. I następną drużynę ikon toty dostajemy dwudziestego, czyli jak ta się skończy, do dwudziestego trzeciego i prawdopodobnie te ikony toty wracają również dwudziestego trzeciego. Tak mi się wydaje. Wszystkie, wszystkie ikony wraca, wrócą do paczek, bo tak było rok temu. Także taki jest rozkład jazdy, omówmy drużynę roku. A męska drużyna roku, czyli to, co nas najbardziej naprawdę interesuje, wygląda w ten oto sposób. Gigi Donnarumma na bramce, świetne statystyki, świetne playstyle, bo wiecie co, zawsze toty bramkarze są dosyć średnie, ale myślę, że Donnarumma może być tego przeciwieństwem w tym roku, bo jego złota karta jest fenomenalna. Następnie najsłabsza chyba karta toty, czyli Jules Koundé. No ma jokeja, wślizgi, które są trochę useless i no niestety wrzutka, która też jest trochę useless. Natomiast wiadomo, jak się trafi, to i tak będzie kot. Następnie Saliba, niesamowity czyś-, czyściciel, oprócz tego longballa. Ten longball nie do końca potrzebny, ale jeżeli chodzi o Van Dijk'a, no to to jest, proszę Państwa, zestaw playstyli godny najlepszego obrońcy w tej grze. Naprawdę, no to jest kosmos. Plus jego sylwetka, haczyk, ha-, shop, jeszcze ten aerial, tak naprawdę, czyli ta aerial fortress, która no, pozwala wam bronić pole karne w powietrzu. No naprawdę wygląda to grubo. No Van Dijk top, top, top. Oprócz tego Nuno Mendes, który jest tak samo oceniony jak zwycięzca złotej piłki, ale szczerze mówiąc, no zasłużenie, no gościu miał taki sezon, że szok. Ma rakietę, ma jokeja, ma mocne podanie. Troszeczkę lepiej to wygląda niż w przypadku Koundé. No, no i też fajne, nie? No, top, topka, jeżeli chodzi o lewą obronę, co tu dużo mówić. Pedri, kosmiczne, kosmiczne playstyle, no to będzie Andres Iniesta.
y, naszych czasów. No i tiki-taka, podanie z trójkątem R jeden, kosmos totalny. Następnie Vitinha, który ma tiki-takę, ma też R jeden, ale zamiast oczywiście podania z trójkątem ma fineskę, co też czyni go naprawdę fajnym zawodnikiem. I oprócz tego domyka to wszystko Declan Rice z haczykiem, mocnym podaniem, no i oczywiście ze stałymi fragmentami, dzięki którym znalazł się w tej drużynie roku. Też fajny pomocnik, wiadomo, jak się tra-, jak się trafi, to będzie oczywiście grany. No i przejdźmy do napastników, których widzi-, będziemy widzieć już dzisiaj wieczorem w paczkach. Erling Haaland, Kosmos Playstyle. No to zastawianie się, ja uważam, że jest trochę niedoceniane w tym roku. Mam je na hulicie, czasem naprawdę potrafi działać cuda. Mm, Ousmane Dembele, kurna, no zdobywca złotej piłki dostaje magnes. No come on, nie? No to jest głupota niesamowita. Ten magnes mi tak nie pasuje, jakby dostał przed fineskę ten Ousmane Dembele, to byłaby już karta top, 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 nie? Ale ten magnes, no tak naprawdę to jest karta z dwoma playstylami, bo magnes nie jest absolutnie game changerem, nie? Rakieta spoko, fineska spoko, zewniak może być, ale nie jest to oczywiście szczyt marzeń, nie jest to top tier playstyle, jest to playstyle, który uważam, no taki wiecie, C-tier, nie? A jeżeli chodzi o kobitki, które będą dzisiaj wieczorem w paczkach, to wyglądają one tak: Russo, Pajor i Claudia Pina. Claudia Pina, fajne playstyle, no jak przystało na królowe, królową tej gierki. Russo, Russo to samo co kurcze pieczone Dembele, czyli ten pieprzony magnes i y, F K Pajor, no prawie, prawie to samo co Mbappe, no oprócz, y, zamiast fineski jest low driven. Dobrze, ale oprócz tego przejdźmy do drużyny ikon, która dzisiaj wieczorem pojawi się w paczkach, tylko że tu jest predykcja statystyk, a gdzieś tam dalej zaraz będę wam pokazywał pojedynczo, bo nie ma jeszcze takiej grafiki ze zbiorem, także pojedynczo wam pokażę, jak większość tych kart prezentuje się oficjalnie. Natomiast oczywiście Wayne Rooney, Thuram, Pani Seger, Jairzinho i pieprzony Zlatan i Brakadabra. No tak wygląda drużyna ikon. Wszyscy oprócz Seger naprawdę mnie bardzo zadowolą. Dobrze, ale myślę, że ważnym tematem, jeżeli chodzi o oczywiście okres Team of the Year, są S B C. I pierwszym S B C, jakie ma się pojawić, znaczy, dobra, nie wiem czy pierwszym, ale S B C, jakim na pewno ma się pojawić, jest ten oto oficjalny, pierdzielony Olise. Fineska, tiki-taka, kosmiczne statystyki. Czego chcieć więcej? No czego kurna chcieć więcej? Ten Olise wygląda po prostu smacznie. Niech go dobrze wycenią i będzie kosmos. Ale jeżeli chodzi o drugie S B C, które zostało zlikowane, no to jest Marcelo, proszę Państwa. Nie chcę mówić, co robiłem w trakcie, kiedy zobaczyłem, że ten gościu jest potwierdzony jeszcze z takimi playstylami, z takimi statystykami, no to jest jakiś kosmos. Nie chcę mówić do końca, co się wtedy działo tutaj, bo chciałbym mieć monetyzację na filmie, no. No także proszę Państwa, no Marcelo, tiki-taka shop, takie statystyki. Dajcie mu jeszcze srebrne, dobre, typu, nie wiem, R jeden, coś co do niego pasuje. Yy, nie wiem, long ball on chyba miał akurat na każdej karcie, ale Trickster i ten Marcelo będzie robiony po prostu z automatu do tego zespołu. No, kocham go, jego zwykłą ikoną nie grało mi się jakoś super, ale to głównie dlatego, że gościu ma cztery playstyle, z czego jednym jest oczywiście magnes na plusie.
No wyglądało to ubogo, ale ten myślę, że może dowieść. Błagam, wyceńcie go w miarę okej i dajcie mu srebrne dobre playstyle i jesteśmy tam. I teraz tak, oficjalny Zlatan Ibrahimowicz to nie jest oczywiście S B C, tak jak mówiłem, będę wam pojedynczo pokazywał oficjalny Zlatan, tak oto wygląda, low driven i oczywiście zastawianie się do tego kosmiczne statystyki, pięć na pięć pewnie dostanie lub pięć na cztery na pewno, bo to jego bazowo, ale może pięć na pięć dostanie. No tak to wygląda, nie? Tak to wygląda. Idąc dalej do S B C, bo będę szedł, szedł tak po kolei po tablicy FUT Sheriffa. Oficjalny Gabriel, osiemdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt defensywy, osiem osiem fizyczności, biceps na plusie, no i dodatkowo pewnie będzie miał jakieś fajne, mam nadzieję, playstyle zewnętrzne, kosmiczna karta, będzie ciężko się decydować na, wiecie, będzie się bardzo ciężko decydować na odpuszczenie jakiegoś S B C, bo to są karty z cyklu top, top, top. Idąc dalej, dobra, to może będzie gościu, którego odpuszczę, wcale nie trzeba było dalej, dalej szukać. Y, McTominay jako oczywiście S B C, gościu z low drivenem, całkiem okej, ale myślę, że to może być S B C typu skip, no chyba że go wycenią absolutnie perfekcyjnie. Następnie oficjalny flashback, proszę Państwa, czyli Jeremy Frimpong z interceptem na plusie i to czyni tego typa naprawdę ciekawym S B C. Pytanie, jak go wycenią, jak w przypadku każdego, ale na papierze, no zapowiada się nieźle. Oprócz tego coś dla fanów kobiecej piłki, czyli pani Wilson, dawniej pani Sophia Smith, oczywiście w wersji flashback, oficjalna karta Fineska, magnes na plusie, magnes wiadomo tragiczny, ale Fineska jak cię mogę, plus ta typiara jest po prostu kosmiczna w grze, nie? Także to też może być niezłe S B C. Oprócz tego osiemdziesiąt trzy razy dziesięć wraca podczas toty, ale to wiadomo, fajnie. Z newsów dla bezrobotnych, y, toty kapitanem został Mbappe i brąz. Co to oznacza w praktyce? Nikt tego nie wie. Naprawdę, nie mam pojęcia. Nikt, nikt tego nie, po prostu nikt tego nie wie, o co chodzi z toty kapitanami. Może się dowiemy niedługo. Oprócz tego dostaniemy, proszę Państwa, nową ewolucję na pomocników, y, na Kama, S P D, S P D, do max osiemdziesiąt sześć, gdzie są, wiecie, maksymalnie cztery pozycje. I jeżeli to będzie oczywiście S P O, to będziecie mieli fineskę na plusie, jeżeli to będzie S P K, to będzie tiki-takę dostawali, a S P D to będzie Anticipate na plusie. I oprócz tego drugi playstyle, czyli long ball, press proven lub first touch. No long ball jest chyba tutaj, y, no, idealnym wyjściem, no reszta to są playstyle typu useless totalnie. Jeżeli chodzi o ciekawe S B C, no to ten gość jest zdecydowanie ciekawym. Emilio pieprzony Butragueño, tylko że tu nie ma jeszcze oficjalnych statystyk, oficjalnych playstyle, jeszcze nic o nim nie wiadomo, to jest dosyć świeży leak, no ale Emilio Butragueño to jest napastnik, jeżeli chodzi szczególnie o tą grę, nad którym trzeba się zastanowić po prostu. No tu, fu-, a tu, e, FUT Sheriff dał taką wersję Butragueño, czyli Fineska i oczywiście R jeden, ale nigdzie nie ma napisane, że to oficjalnie, więc nie wiadomo jeszcze. I o, ostatnim S B C, jakie ma się na pewno pojawić, przynajmniej na ten moment, kiedy to nagrywam, jest oczywiście Pani Karszawi z oczywiście statystykami jako predykcjami, ale wygląda ona w ten oto mniej więcej sposób, jakoś tak pewnie podobnie będzie wyglądać, może być, zobaczymy jakie playstyle, jaka wycena, klasycznie. Dobra, ale oprócz tego panowie, druga drużyna ikon wygląda w ten oto sposób, statystyki, predykcja jest tak: Paolo Maldini, kosmiczny, Carlos Alberto, fenomenalny, Alex Morgan, niesamowita nieziemska, oprócz tego Ruud Gullit, fenomenalny, no i Jaszyn, który dostanie playstyle, to może być też niezły. Druga drużyna ikon moim zdaniem wygląda troszeczkę lepiej niż pierwsza. No, kosmos, nie? Kosmos. Trafić którąkolwiek, akurat w tym przypadku którąkolwiek kartę, no to już jest, wiecie, to już jest automatyczne szczęście wymalowane na twarzy i przez najbliższy miesiąc. Natomiast dostaliśmy oficjalną Alex Morgan, tam wiadomo, była predykcja, to jest oficjalna, low driven rakieta z kosmicznej statystyki, cena z kosmosu zapewne i trafialność minimalna. Icon swapy powracają. I to są nagrody za icon swapy. Czy wy widzicie tego typa? Czy ty wy widzicie to, jak to wygląda? Pytanie, czy to są oficjalne statystyki, bo tutaj nic takiego nie piszę, ale generalnie oficjalne jest to, że Ronaldo Nazario de Lumpa Pompa de Lima będzie kosztował dziewiętnaście swapów. Rio Ferdinand czternaście, Cantona jedenaście, Stoiczkow dziewięć, Zambrotta siedem, Buffon pięć i Xabi Alonso, ex-trener Realu Madryt trzy swapy. Natomiast ten gościu w lewym górnym rogu, tak zwany Tata przez niektórych, Tata de Lima, no to będzie chyba znajdował się w kręgu moich zainteresowań, gdyż tak jak wam nieraz mówiłem, nigdy nie grałem w Ronaldo Nazario przed okresem Futties. I to jest, kurczę, pierdzielona okazja, żeby w końcu to zrobić, pocieszyć się trochę najlepszą kartą w grze prawdopodobnie. Także być może, być może to będzie cel Icon Swapów. Pytanie, jak ciężko będzie je zdobywać. Be-, tak jak Sheriff napisał, będzie dwadzieścia dwadzieścia pięć tokenów, tylko, sorry, tego nie widzicie, ale musicie zaufać. No, także Icon, Icon Ronaldo Nazario, kurde, dziewięćdziesiąt trzy z low drivenem bieganiem, jakby taki był, no to to będzie naprawdę mój cel, bo chciałbym w końcu tym gościem zagrać przed Futties. Oprócz tego paczuszki, które wyglądają niesamowicie. Prawdopodobnie, o, wiecie co, można wziąć tak, Nazario i paczkę osiem sześć razy dwadzieścia pięć, ja jestem ukontentowany, nie? Ale oprócz tego, za jeden swap osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt cztery razy dwadzieścia, za trzy swapy osiemdziesiąt pięć razy jedenaście, razy piętnaście, no i to za sześć swapów osiemdziesiąt sześć razy dwadzieścia pięć, no kosmos paczka, nie? Oprócz tego ikony różnorakie, czyli tam pewnie z tych eventów, za osiem swapów, jeden z trzech, osiemdziesiąt dziewięć plus. Jeżeli chcecie troszeczkę większą gwarancję, to dajecie dziesięć swapów i macie dziewięćdziesiąt plus. Jeżeli chcecie jeszcze troszeczkę większą gwarancję, dajecie dziewięćdziesiąt jeden plus za jedenaście swapów. Jeżeli chcecie jeszcze troszeczkę wyższą, y, wyższą gwarancję, to dajecie plus jednego swapa i macie dziewięćdziesiąt dwa plus. No i ostatnim tierem jest oczywiście za siedemnaście swapów, czyli dziewięćdziesiąt trzy plus Campaign Icon Pack, który wyglądał, no, dziewięćdziesiąt trzy plus ikona, no to już naprawdę dobre trafy mogą być i w to prawdopodobnie pójdę na koncie R T G. To na głównym, to na R T G. Jak mi wyjdzie, zobaczymy w praniu, jak ciężko przede wszystkim będzie zdobywać te icon swap, ale tak to wygląda. Dawajcie znać, co sądzicie.
Czy podoba wam się event? No zresztą, dobra, to jest głupie pytanie, panowie. Dawajcie znać, no, czy będziecie na streamie. O, dawajcie znać, czy będziecie na streamie i ile macie paczek zachowanych, bo ja mam trochę, będzie naprawdę fajny opening. Zapraszam każdego z osobna. Może akurat ktoś też będzie chciał przedłużyć, byłbym oczywiście wdzięczny, gdyż jest to ostatni taki stream w historii tego kanału. Także będzie naprawdę, mam nadzieję, fajnie, uda się dowieść to wszystko i będziemy się dobrze bawić, grindować, bawić się, wiecie, futbol totalny, będziemy robić wszystko, to dodatkowo nagrody fajne, więc tym bardziej jak ktoś by chciał, to oczywiście zachęcam. Do zobaczenia, dziękuję i widzimy się dzisiaj o siedemnastej. Elu!